Wspaniała rzeczniczka prawdziwej emancypacji kobiet. Święta Józefina Bakhita żyła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Urodziła się w Sudanie, w wielodzietnej rodzinie. Sudan wtedy był pod panowaniem Egiptu. To jest bardzo ważna informacja, ponieważ w tamtych czasach wielu mieszkańców Sudanu było porywanych, czyniono z nich niewolników i sprzedawano ich na takich targach, byśmy powiedzieli, sprzedawano ich niczym warzywa, owoce, traktowano ich jak przedmioty. Mówię o tym wszystkim, ponieważ taki los niestety spotkał naszą bohaterkę. Kiedy miała siedem lat, została porwana z domu rodzinnego i sprzedano ją na targu niewolników. Było to dla niej tak wielkie przeżycie, tak wielki szok, że zapomniała nawet swoje imię. Handlarze niewolników nadali jej imię Bakhita, co znaczy szczęśliwa, szczęściara. Przyznacie, że z ich strony było to bardzo szydercze. Przez wiele lat Bakhita była sprzedawana z jednego domu do drugiego domu, niczym przedmiot. Bito ją, poniżano, nie traktowano jak człowieka. Jej życie po prostu było jednym wielkim koszmarem. Kiedy miała piętnaście lat, została zakupiona przez włoskiego konsula w Sudanie. Jej życie od tego momentu bardzo się odmieniło, ponieważ owy konsul był człowiekiem wysokiej kultury, traktował ją jak człowieka. Potrzebował po prostu służącej, która zajmowałaby się jego domem, podczas gdy on zajmował się sprawami politycznymi. Kiedy sytuacja w Sudanie nieco się pogorszyła pod względem politycznym, konsul musiał wracać do Włoszech, do swojego domu i zabrał ze sobą Bakhitę. Tam nasza bohaterka pełniła nie tylko rolę służącej, ale również niańki, gdyż konsul i jego małżonka posiadali córkę. Z czasem Bakhita była nie tylko niańką, nie tylko służącą, ale stała się też jej przyjaciółką. Podczas jednego z wyjazdów służbowych konsul udał się z małżonką w podróż, natomiast w tym czasie pozostawił Bakhitę, a także swoją córkę pod opieką sióstr zakonnych. Tam nasza bohaterka po raz pierwszy w taki mocny sposób dowiedziała się o Jezusie Chrystusie. Siostry zakonne siłą rzeczy dużo opowiadały o Jezusie. Ona zresztą patrzyła na różne też nabożeństwa, zabytkowe świątynie, cały ten klasztor i co ją coraz bardziej zachęcało do poznania Jezusa Chrystusa. Ostatecznie postanowiła przyją- przyjąć chrzest. Przygotowała się do niego oczywiście przez pewien czas podczas tak zwanego katechumenatu, a potem w wieku dwudziestu jeden lat została ochrzczona i otrzymała imię Józefina. Bardzo często potem widziano Józefinę, jak tuliła się do chrzcielnicy, całowała chrzcielnicę i mówiła: to tutaj stałam się córką Boga. Zastanawiacie się na pewno, jakie były dalsze losy naszej bohaterki. Otóż nie była ona niewolnicą przez całe życie. Ostatecznie otrzymała wolność od swojego pana, konsula, I wówczas postanowiła, że zostanie siostrą zakonną właśnie w tym zgromadzeniu, w którym przyjęła chrzest. Przez ponad pięćdziesiąt lat w zgromadzeniu zakonnym pełniła różne funkcje. Była kucharką, praczką, szwaczką, zakrystianką, furtianką. Była lubiana przez okolicznych mieszkańców. Kiedy była na furcie, to jak szły dzieci do szkoły, to zaczepiała te dzieci, rozmawiała z nimi. Jeśli ktoś potrzebujący zapukał do bramy klasztoru, również udzielała mu wsparcia, na tyle oczywiście, na ile mogła. Okoliczni mieszkańcy, patrząc na jej dobroć, pokorę i prostotę, nazywali ją nasza czarnoskóra matka. A to myślę, że bardzo domówi określenie matka, które przecież jest tożsame z tak wielkim ciepłem, miłością i życzliwością. Podczas kanonizacji Józefiny Bakhity Jan Paweł drugi powiedział to, o czym wspomniałem na początku, że ona jest wspaniałą rzeczniczką prawdziwej emancypa- emancypacji kobiet. Emancypacji, pewnego wyzwolenia, gdyż no, również i dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, ludzie także sprzedawani są w niewolę. Nie może tak powszechnie jak w czasach młodości Józefiny, ale jednak są takie przypadki, kiedy kobiety są sprzedawane, torturowane, traktowane jak przedmioty. I postawa naszej bohaterki jest w jakiś sposób przypomnieniem, że tak nie należy traktować drugiego człowieka, że każdy człowiek, zwłaszcza kobieta, która przecież jest tak krucha i bezbronna, potrzebuje wyzwolenia, potrzebuje wsparcia i opieki. Co inspiruje mnie w postaci świętej Józefiny Bakhity? Może właśnie ten epizod z jej biografii, kiedy widziano ją, jak tuliła się do chrzcielnicy, jak dziękowała Panu Bogu za chrzest. Myślę, że powinienem bardziej być wdzięczny Panu Bogu za ten niesamowity dar, że ten dar nie powinien mi spowszednieć, bo przecież fakt, że jestem chrześcijaninem, to jest coś niesamowitego. Wtedy zaczęła się moja przygoda z Chrystusem, wtedy zaczęła się moja przygoda z Kościołem. Powinien być bardziej wdzięczny Chrystusowi za ten wspaniały dar, a tą wdzięczność pewnie najlepiej okazać nie tyle słowem, ale czynem dobrym i pobożnym postępowaniem. A do czego Was zachęca postać świętej Józefiny Bakhity? Dajcie o tym znać w komentarzach albo porozmawiajcie o tym między sobą. Zapraszam na kolejny odcinek już niebawem. Świętości.